Naszym gościem jest dzisiaj Paweł Zawitkowski. Czytać każdy może. To jest akcja. Można was znaleźć na stronie czytaćkażdymorze.pl. Powiesz więcej?
Zapraszamy na stronę Czytać każdy może. To jest takie proste, najprostsze na świecie. Namawianie ludzi do tego, żeby się skoncentrowali, czy namówili siebie nawzajem, do tego, żeby powrócić do słowa pisanego, do czytania książek.
Mhm.
Proponujemy taką modę na czytanie tam, gdzie możemy znaleźć najczęściej ludzi, czyli w internecie.
Mhm.
A zaraz potem, tak, no bo to trochę tak jest, że nie ma sensu krzyczeć naokoło, że czytanie bardzo fajnie wpływa na rozwój dzieci, bardzo fajnie wpływa na rozwój relacji między dorosłymi dziećmi w każdym układzie.
Mhm.
Fantastycznie wpływa na poczucie więzi, czy budowanie tych więzi rodzinnych, koniec końców na wszystkie procesy społeczne i tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy tutaj godzinami o tym opowiadać. Nie ma sensu krzyczeć i mówić: chodźcie, wróćcie do księgarni, czy kupujcie książki i czytajcie. Myślę, że najlepiej taką strategię przyjęliśmy. Najlepiej pójść sobie do tych ludzi, powiedzieć: dzień dobry, jesteście użytkownikami urządzeń mobilnych, zobaczcie, czytać książki można też na tych nośnikach, a na stronie jest możliwość, bo nakręciliśmy kilkadziesiąt już takich wideobooków, czyli różni ludzie, dzieciaki, autorzy książek.
I na stronie jest taka możliwość. Mhm. Właśnie najfajniejsze jest to, że dzieciaki czytają książki.
Ale jak śmiesznie na dodatek.
No.
Znaczy, sama akcja ma tytuł Czytać każdy może i trochę to zobaczycie na stronie internetowej Czytać każdy może, bo rzeczywiście część z osób, które zgodziły się czytać, między innymi dzieci, no nie czytają pięknie, płynnie, z piękną dykcją, artykulacją i melodią, ale to właśnie o to chodzi, bo to nie chodzi o to, żeby to było super piękne, to chodzi o to, żeby oni wszyscy i ci, którzy czytają, ci, którzy słuchają, żeby zaangażowali się w rozumienie tego, co czytają i czego słuchają.
Mhm.
Bo oprócz samego czytania ta akcja ma na celu również takie przemycanie szeregu różnych innych treści, właśnie naukę rozumienia tekstu, czy współczytanie, czy współprzeżywanie tekstu, bo za chwilę będziemy realizowali następny etap tej akcji, będziemy namawiali różne kółka teatralne, czy zwykłych rodziców do tego, żeby teksty, które już przeczytali albo czytają, żeby próbowali przedstawiać, tak?
Mhm. Mhm.
Czy, tak?
A, to wyższa szkoła jazdy.
Tak, żeby robili jakieś zwykłe kukiełkowe albo nie wiem, animowane przedstawienia, albo sami, żeby się przebierali i na przykład robili takie przedstawienie dla swoich dzieci.
Mhm. No to już wyższa szkoła jazdy rzeczywiście.
No?
Drodzy Państwo, zachęcamy do wejścia na stronę Czytać każdy może. Tam zobaczycie właśnie te wideobooki. Ty też czytasz. Czytają dzieciaki. Ja też bym chętnie kiedyś przeczytała, jeżeli...
No i zapraszamy cię. <laughs> Zapraszamy cię.
<laughs>